Czekaj.
Dasz radę?
Daj dziuba.
Nie da rady.
Kurwa, baterię słabą, rękę.
Czekaj.
Trzeba równowagę.
Jak mi się to...
Ja asekuruję.
I proszę państwa, dziuba!
Kurwa.
trzysta kilo na klatę.
Dla mnie im pysk.
Dawaj. Uważaj, bo ci na nogi zrzuci. Uważaj, bo ci na nogi zrzuci.
No przynajmniej raz.
Tego się nie da.
Da radę.
Da rady!
Nie da.
Dawaj, bo kupę zrobisz.
Dawaj.
Nie da.
Dawaj.
Nie da.
Dawaj z tamtej strony, dawaj. No
Nie da.
Ciągnij.
podnoś.
No, tak chyba.
Kłady kosło.
No podnoś, podnoś.
Bo ci na nogi spierdoli.
I widzisz, da radę. Jeszcze raz.
Dawaj, jeszcze dwa.
A ile musi?
Sam dawaj. Słabe to jest, panowie.
Dobra, trzeba wziąć śmietnik, bo to nie idzie.
Dobra, dawaj.
Kurwa.
Czekaj, dziuba!
Nie rzucaj jej, bo ja ją będę pakował. Siłownia nasza. Dobra, spierdalaj stąd.